W tym odcinku dowiesz się bardzo prostej recepty, jak zarobić pierwszy milion. Internauto, trudno powiedzieć mi przynajmniej, czy masz jakiś kapitał odłożony, czy tego kapitału nie masz, ale podejrzewam, że jesteś w sytuacji takiej, że pracujesz na etacie albo prowadzisz działalność gospodarczą. Jeśli prowadzisz działalność gospodarczą, dokładnie wiesz, w jaki sposób uzyskać dofinansowanie z banku, w jaki sposób wziąć kredyt z banku na inwestycje, nie na konsumpcję, tylko na inwestycje. To jest prosta sprawa, taki kapitał pewnie masz dostępny i bez problemów jesteś w stanie zagospodarować ten pieniądz tak, żeby kupić pierwszą nieruchomość. Natomiast jeżeli jesteś na etacie, to musisz wiedzieć, że Twoja sytuacja jest jeszcze lepsza. Na etacie uzyskać kredyt inwestycyjny jest o wiele prościej. Taki pod zakup nieruchomości, pod zakup mieszkania. Wystarczy trzy cztery miesiące zatrudnienia na umowie na czas nieokreślony i okazuje się, że masz niesamowite narzędzie. Masz zdolność kredytową, za pomocą której możesz kupić pierwszą swoją nieruchomość. Nawet jeżeli nie masz odłożonych środków, które będą potrzebne do całej transakcji, a to potrzeba jakieś trzydzieści czterdzieści tysięcy, możesz pożyczyć od znajomych, od rodziny, od przyjaciół, możesz sprzedać coś, co ci nie jest potrzebne. A w naszym środowisku przedsiębiorców, którzy inwestują w nieruchomości, sami nawzajem sobie pożyczamy pieniądze, jeżeli okazuje się, że komuś brakuje. Musisz tylko znaleźć takie osoby, które wesprą cię na tej drodze. I teraz, jeżeli już masz tą zdolność, kupujesz pierwsze mieszkanie. Na pierwszym mieszkaniu zarabiasz około piętnastu do dwudziestu tysięcy. Nie jest to na początek proste, ale im dłużej inwestujesz i im więcej nieruchomości kupujesz, twoje doświadczenie rośnie, możliwości uzyskania większych zysków są jeszcze większe. I okazuje się, że zarabiasz pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt tysięcy. Za pomocą obrotu tymi nieruchomościami możesz podwajać swój kapitał co rok. I teraz zachęcam Cię do obejrzenia odcinka najlepsza strategia kropka p l, ponieważ tam pokazuję, jak ten kapitał jest podwajany co roku. Dzięki temu właściwie w ciągu czterech lat, cztery lata to jest czterdzieści osiem miesięcy, w ciągu czterdziestu ośmiu miesięcy możesz dojść do pierwszego swojego miliona. A ten milion zainwestowany w nieruchomości może Ci przynosić około dziesięć tysięcy przepływu dodatniego, pasywnego co miesiąc. Chciałbyś zarabiać dziesięć tysięcy co miesiąc, nic nie robiąc, czyli uzyskiwać takie przychody pieniężne. Pamiętaj, że inwestowanie w nieruchomości wymaga rozwoju osobistego. Musisz o to zadbać, musisz mieć wszechstronną wiedzę. Zapraszam Cię na stronę internetową o flipach kropka p l, gdzie wyszczególniłem wszystkie filmy, które tutaj prezentuję na vlogu. Będziesz mógł szybciutko wybrać tematy, które Cię interesują i poszerzyć swoją wiedzę. Zapraszam Cię serdecznie, Wojciech Orzechowski.